Siema, tu askrit, witam was w kolejnym odcinku z daily na tryhc. Dzisiaj będą jakieś urywki z ostatnich kilku dni i z dzisiaj w sumie tego, co się działo. Jak widzicie, jest godzina dwudziesta druga, na serwerze już tylko tysiąc trzysta osób. Mimo wszystko Gildia Move się nie poddaje i dalej gramy. Na chwilę obecną w gildii jest siedemnaście osób, także w sumie trochę mało jak na tą godzinę. No ale co się dziwić, że no już chwilami po prostu nie ma co robić, cały dzień gramy i się nie poddajemy. Widzicie, topka jest wbijana, mamy dwie osoby w topie generalnej, ogólnie graczy, no i gildia jest w czwartej topce. No i co, ja nie przedłużam. Jeszcze jakbyście chcieli, to macie losowanie na szósteczkę. Standardowo subik, łapeczka i dzwoneczek oraz nick w komentarzu. I co, miłego oglądania, siema. Kurwa.
Oni w szoku byli.
O kurwa!
Nie, nie, nie. On skoczył stąd, to jest napalony.
Slime block, gdzie ty jesteś? No i się wyjebałem. Zabiłem. Chłop Malaga! I o ten gościu Malaga! Zabiłem! Dobra, łatwo!
Krety są na tego.
Już ściśnij do niego. No kurwa, nie musi się jebać.
Halo?
Co mnie w hole napierdalają?
Chodźcie tu, mitka jest.
Zabiłem! <laughs> Hehe, co się stało, widzowie?
Kurwa.
O ty kurwo, holowska.
Kurwa, dół mnie napierdala.
O, to dobra, mam pograne już. Pania!